Przetestujmy mozaikowe ciasteczka Dare. Kupiłam je w Lidlu za 5,99, w opakowaniu mamy 160 gramów. Tak wygląda pojedyncze ciasteczko po rozpakowaniu. Jak widać, ma dwa kolory. No i spróbujmy. Tak wygląda ciasteczko po przegryzieniu. Jak widać, mamy taki płynny krem. Same ciasteczka są bardzo kruche, są słodkie, ale nie przesadnie, ale to dobrze, bo nadzienie to praktycznie Nutella. To smakuje identycznie jak Nutella. Trochę się zdziwiłam, no bo to miały być ciasteczka z nadzieniem kakaowym, no a są z nadzieniem kakaowo-orzechowym. Nie ukrywam, że pozytywnie mnie to zaskoczyło, bo ja uwielbiam Nutellę. Te ciasteczka przypominają mi trochę ciastka Nutella Biscuits, no bo właśnie, mamy tutaj kruche ciasteczko, no i nadzienie kakaowo-orzechowe. Z tą różnicą, że ciasteczka Dare nie mają takiego herbatnikowego aromatu. One są po prostu chrupiące i słodkie, nie czuć tutaj tak mocno tego ciasta kruchego. A przynajmniej ja go za bardzo nie wyczuwam. Podsumowując, ja Wam mogę polecić te ciastka. Mi one bardzo smakują, bardzo przyjemnie chrupią, nadzienie jest bardzo przyjemne, pyszne jak Nutella i w dodatku takie płynne. Przez to te ciastka nie są aż takie suche. Dajcie znać, co powinnam jeszcze przetestować i widzimy się w kolejnym teście.